Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie odcineczek z Piggy. Y, tutaj ten pan nade mną y, C S B P Please K S X to jest mój y, kolega z Robloxa. Możecie nawet zobaczyć, że jest moim friends. Myślę, że odcinek wam się spodoba. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, że będzie ciekawe kto lol jeden dwa trzy cztery pięć X S sto jeden. Okej, ten pancio jest. Na jakim jesteśmy chapter? Aha, jesteśmy na... Raczej, o Jezus, co ja zrobiłam? Przyjęłam go do znajomych. Czemu? Nie, nie powinnam. No dobra, <clears throat> pomyliłam się. Dobra, jesteśmy w chyba wesołym miasteczku, tak mi się zdaje. Albo w cyrku. Tak, to, tak, jesteśmy w cyrku. No to uciekamy teraz. Teraz idziemy po pierwszą rzecz. Mhm. O nie, zabrał mi fioletowy klucz. Jak mogłeś? Chociaż pewnie nawet nie wiem, gdzie ten klucz się używa. Tylko tak po prostu mnie zaprosił do znajomych. O, widzę niebieski kluczyk. Idę go od razu odblokować. Dobra. O, już ma. A to fajnie, ma młotek. Więc, o Jezus, przepraszam za was za to, ale piszą do mnie na WhatsAppie różni widzowie. I w ogóle. Okej, zielony kluczyk mam. Idziemy stąd. Szybko, szybko, szybko. O Jezus, babcia nas goni. Babuniu, zjadłam rosołek. Czemu mnie gonisz, babcia? Zjadłam rosół. O Jezus. Dobra, no to idziemy z naszym zielonym kluczykiem. Dobra, odblokujemy sobie. Bierzemy nasz czerwony kluczyk. Spieprzamy przed naszą babunią. No i myślę, że będzie tak łatwiej. Okej, odblokowaliśmy to. O nie, babunia dała pułapkę. Dobra. Odblokowałeś tą skrzynkę. Dzięki, gościu, za pistolecik. O nie, nie dał mi pistoleciku. O nie. No to teraz chyba lecimy po deskę. Tylko nie wiem, gdzie ta deska jest. Nie widziałam nigdzie deski jeszcze. Dobra, polecimy tutaj. Tak na oko polecimy. O Jezu, i ten lis cringe'owy. A gdzie ta babunia jest? Gdzie ta nasza babunia? O Jezu, babcia. Normalnaś ty. Gdzieś ty wlazła babcia. Pewnie jak złapie się w pułapkę, to tu od razu przyleci, tak znając życie.
Nie ma babci dalej. O, mam coś. Tutaj coś leży. Złoty kluczyk. Nie wiem, po co mi złoty kluczyk, albo ten kluczyk. Dobra, mamy jakiś byle jaki kluczyk. <clears throat> Zobaczmy, czy wyjście jest otwarte. Może tam będzie ten kluczyk. Babcia, boję się ciebie. Dobra, nie wiem szczerze, gdzie ona jest. Ale gdzieś tu postawia wszędzie pułapki i tyle. O nie, kłódka jest już otwarta. Dobra, nic nie poradzę, że jest otwarta. To niepotrzebnie wziąłem ten kluczyk. O, patrzcie, lisek. Aha. Zastrzelił ktoś tą babcię? Boże, ale nuby. O Jezu, babcia, co ty robisz? Babcia, nie rób tego. Aha, teraz pewnie postanowiłam gonić. Dobra, babcia broni swego. Babcia broni. Może nas nie zabije. O Boże. Dawaj. O nie, babcia, nie, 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 babcia, nie, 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 babcia, idź sobie. Dobra, zaczęła nas gonić. No i nie zdobyliśmy tego, co chcieliśmy. Ale zeszła z góry, się przestraszyliśmy. O nie, zabrała tą rzecz. Brawo, ty! A teraz chodź. Idź mnie to odblokuj. Odblokuj mnie to, bo chcę ten pistolet. Dzięki. Dzięki za pistolecik. Idę sobie to zestrzelić. No i lecimy. Bardzo szybko pójdzie ta runda. Szybciej niż na innym serwerze. Ten serwer jest bardzo... O nie! O nie! Złapałam się w pułapeczkę. O dobra, puściło mnie. Więc teraz idziemy zastrzelić, tak? O proszę. No i mamy to. Uciekamy sobie. Uciekamy, uciekamy. Myślałam, że pójdzie szybciej. Bo na... Zaraz poinformujemy innych, że wyjście otwarte. Okej. Dobra, skip. Zeskipujemy to. To czekamy do następnej rundy. Poglądamy sobie oto tego pana. No czemu on nie ucieka? Przecież tą grę nie można ominąć. O proszę, zastrzeliłem. No to teraz uciekajcie. Do widzenia. Chyba game over, tak? O, proszę, ja uciekam jako pierwsza. Szczęśliwa, zadowolona. Taka jestem szczęśliwa. O proszę, podejdę jeszcze do kamery. Pomachamy.
O nie, mój przyjaciel poszedł sobie. No trudno. Myślę, że sami sobie poradzimy jakoś. Myślę, że zagramy jeszcze jedną rundkę i skończymy odcinek. Oczywiście... Mm, myślę, że pierwsza runda się Wam podobała. No i zobaczmy może coś w sklepie nowego, bo słyszałem, że są jakieś nowe skiny. A proszę, zobaczmy. O. Proszę, zobaczmy. Coś tu. No, rzeczywiście są nowe skiny. Nie mam za dużo pieniążków, ale może coś weźmiemy. Zobaczmy jakiś skin. dwieście pięćdziesiąt pięć. To może weźmy sobie za dwieście sześćdziesiąt od tego. Albo nie, przepraszam, pomyliłam się, nie mam tyle pieniążków. O, Angel. Angel sobie weźmy, Angel. Angel, Angel. Dobra, no to teraz no gramy dalej, tak. Mm, to ja czekam do końca rundy i za-, widzimy się zaraz. Okej, już będzie zaraz początek nowej rundy. I odcinek idzie dalej. Mamy już osoby, które nas subskrybują. Już tutaj chyba na tym serwerze subskrybują mnie osoby. Powiedziałam, żeby jak coś, żeby nie przeklinali, bo nagrywam odcinek. Bo przeklinali wcześniej tam wyżej, wyżej. O Jezus. No i dalej się zaczyna. Wolę wam nie pokazywać tych wiadomości, bo oni przeklinają. Może tak z ciekawości... No zostawmy przy... A, akurat. No to bierzemy to. Proszę wszyscy na Piggy. Traitor. Ale tylko najgorsze jest to, że jak Piggy zabije Traitor, no to jest koniec gry, to by było bez sensu. A my przynajmniej potrzebujemy dwie rundy Piggy. No to teraz... O, ja jestem Piggy, więc będzie ciekawie. Bo tak średnio mi idzie z Piggy. Prędzej wolę uciekać. Ale nie narzekam. Hubert, be ready, mister P. I'm camping for you. Przepraszam, tu nic nie... Postaram się jakoś wyciąć to. Proszę, jest nasz Angel. Jest nasz Angel. Mm, bardzo ładny Angel. Niby nie był ten najdroższy, ale podoba mi się. Zostaniemy go, zostawimy go na razie.
Sobie staniemy na kanapie. Proszę. No, no i stoimy na kanapie. O, już zaczęliśmy rundę, niepotrzebne się było ustawiać. Dobra, idziemy gonić ludzi. O nie, zabił nas w powietrzu. A kysz na ciebie. A pfu na nią. Dobra. Jak coś, przepraszam za wiadomości, ale po prostu ludzie nie potrafią docenić to, że nagrałam odcinek. Więc myślę, że jakoś spróbujemy te wiadomości zrobić tak, żeby nie było ich, nie były widoczne, bo po prostu nie, nie chcecie widzieć, o czym my piszemy i trochę nie chcecie widzieć, jak te osoby się nazywają, więc dlatego... O Jezu, już ktoś zabrał rzeczy. Już ktoś wszystko zabrał. Jak ktoś mógł to zrobić? O, idzie jakiś kostek. O, jakaś laleczka miała baga. O nie, czy ona chce to odblokować? Dobra, myślę, że z tej perspektywy Piggy będziecie wszystko lepiej widzieć. No, mam nadzieję, że... O Jezus, ale on jest wolny. O Jezu, on chyba nawet nie wie, co się tutaj dzieje. Taką mam nadzieję, że on nie wie. A teraz... Teraz zginie. Zaraz zginie. Teraz sobie postawimy tutaj pułapeczkę. Proszę bardzo. Tak bardzo chciałeś być... Odblokować to, ale ci dam pułapkę. <clears throat> No to teraz idziemy zabijać ludzi. Haha, ale jestem dowcipna. No to idziemy, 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 idziemy. O ty, o ty, chodź tutaj, chodź tutaj. Czemu cię nie zabijam? Hej, to nie powinno tak być. Powinnam go zabić. Powinnam, wystarczy, że podejdę, nacisnę i podejdę. Nie, nie żyje. Ale coś się tutaj najwyraźniej musiało przydarzyć. Ojej, ojej. Jakaś dziewczyna się złapała w pułapkę i... Hmm, szkoda gadać. To postawimy następną pułapkę. Co nam szkodzi? Mamy ich wreszcie trochę jeszcze. O nie, nie możemy postawić pułapki. Okej, tutaj postawiliśmy. Chyba trudno by było ci to przejść. Tylko czemu ja nie usłyszałam tej pułapki? Dziwne. Chodź tutaj, gościu. Chodź tutaj, bo ty oszukujesz, ty jesteś jakiś haker. Albo tego zaczniemy gonić. LOL. Czemu ktoś się nazywał LOL jeden dwa trzy X D sto jeden? No ja się pytam, po co takie coś komuś? No giń! Czemu wy nie giniecie? Dobra. Postawię sobie następną pułapkę. Dobra. Mamy trzy pułapki, musimy oszczędzać.
Jestem trochę słaba w Piggy, bo dawno nie grałam. Mam nadzieję, że jak laptop już będzie naprawiony, to damy radę. Damy radę, ludzie, wam mówię. Damy radę z tymi odcinkami. Chodź tutaj, gościu. Nie wiem, czy będą się pojawiać odcinki z Movie Star Planet. Jak byście chcieli odcinki z Movie Star Planet, to piszcie w komentarzach. Myślę, że... O, zabiliśmy kogoś, ale fajny głos. Jak ja się cieszę. <laughs> Ta dziewczyna tu cały czas chodzi. Dobra, złamaliśmy. Cześć, lisek. Cześć, lisek. Idziesz za mną? Idziesz za mną? Nie chcesz? Nie. To nie. O, proszę, tam sobie samotnie siedzi. Chyba nie wie, że ma otwarte. No i proszę, nie żyjesz. No i po co to ci było? Po co ci to było? Tylko mnie wkurzyłaś. Tej dziewczynie się cały czas udaje uciekać, a ja tym ludziom to już nie wiem. Nie wiem, po prostu jacyś ludzie. Inne odcinki myślę, że będą z różnych rzeczy. Piszcie po prostu w komentarzach, z czego byście chcieli, z jakiej gry chcielibyście odcinki. To postaram się te odcinki wam zrobić. Bo montaż tych odcinków jest łatwy, ale zależy dla kogo, bo dla mnie trochę trudny. Muszę jeszcze ogarnąć parę apek z tego, więc o Jezu, zbagowała się. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O Jezu, czemu ona tak? O Jezu. Dobra, ta dziewczyna serio ma jakieś lagi, więc postanowiłam, że ostatnią pułapeczkę postawię. A teraz zobaczmy, ile jest ludzi na serwerze, żebym wiedziała. Ją zabiłam, ją też. To chyba tylko ten gościu został, więc poczekajmy sobie spokojnie na niego. Pochodźmy trochę po mapce. Ym, bo ja grałam ogólnie w dużo gier, tylko zależy, w co byście chcieli dokładnie. Na przykład w The Streets na pewno bym nie grała na telefonie, bo jest bardzo trudno, lagi są straszne. Więc myślę, że mm, w, będę najczęściej mm, w większości gier będę mogła grać. O proszę, ktoś tutaj kod zostawił. A jest nieotwarty. A młotek tu leży. Serio oni tego nie zauważyli? On tego nie zauważył, że tu leży młotek.
Camper. Hmm, Kamper. Dobra, po pierwsze nie jestem kamperem, po drugie nagrywam odcinek, po trzecie wbijaj na mój kanał. O Jezu, cześć dziewczynko. Ojej, oj, ojej, aż mi przykro. Jak mi przykro. Help. Sama se help. Sam se zrób help. On nawet nie wiedzą pewnie, jakim jesteśmy czasie i wszystkie w ogóle. O Jezus, jak ona tam się znalazła? Ja się pytam, jak ona tam weszła? Jak ona tam wlazła? Okej, y, chyba to jest jakiś admin. Tak podejrzewam, bo tu chyba wejść nie można. Nie można tu wejść. Dobrze, albo to jest admin, albo nie wiem. Dobra, na tym skończymy nasz odcinek. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!